Rower mam jaki mam. Nie musi być zajebisty, ważne, że ma przynajmniej z przodu hamulce. Skoro z tyłu nie ma, bo niestety kupiłem złą ramę. Taki jestem agregacik. I go! Ktoś powie, gówniany rower, takim nie da rady zjechać. A ja powiem tak. Słabej baletnicy, to wiadomo. I rąbek u spódnicy. Dziękuję. Hi. O! Siema. Drugie podejście do Śnieżnika, bo nie było żadnych widoków w zeszłym tygodniu. Jak zawsze nie mam gdzie nocować. Raczej nie jak zawsze, no. Drugi raz tu jak zawsze. I będę się próbował gdzieś bić. Czy mi się uda? Trzymajcie kciuki. Drugi raz na Śnieżniku i drugi raz na Krzywy Ryj. Jak będzie tym razem? Będzie dobrze. Dziękuję. Myślałem, że górki będą moim sprzymierzeńcem. A tu jednak typowe MTB. Trzeba dobrze zapierdzielać. Grubo, grubo. Trzeba sobie radzić nawet z błotem, tak? Czasem sobie mówię tak. Nudno, po co masz jechać w to samo miejsce, tak? <clears throat> Wziąłem rower i to jest zupełnie inne miejsce. Najgorsze to jak wyhamować. Z hamowaniem jest problem. Jadę pod górę, to hamulec mi niepotrzebny. Chyba wiem, czemu to jest inne miejsce, bo popierdzieliłem drogę. Muszę jechać pod górę.
Widzicie, byłem tam, gdzie te ludziki. Może ich słabo widać, bo jest słonko. Aczkolwiek byłem tam i strzelam sobie tą kosodrzewinką, żeby być tu. Chyba pochrzaniłem szlak, to powinno być tędy, ale czy będzie ta chata? Zobaczymy. <clears throat> Muszę szukać noclegu na dziś. A chata, w sumie mówiłem, że słaba, ale chyba mi się spodobała. Jestem już niedaleko chaty, ale to nie ta chata. Aczkolwiek to też była zajebista. Fajne klimaciki, naprawdę. Ananasy wtedy chciałem mnie oszukać, że to tu będę mieszkał. Yeah. I ku im oczom ukazało się niebo. A wy myśleliście, że las, krzyży. Nie, nie, nie ta bajka. Dobra, ja tu gadu gadu, a czas mam ograniczony. Idę zobaczyć, jak nocleg. O, dzisiaj widzę też ktoś był. Bo jak widzicie, ładnie pachnie. Jeszcze dogorywa kawałeczek. Także chatka jest uczęszczana. Pójdziemy, tylko zobaczymy, czy cieplutko w środku. Nie było łatwo tak tego otworzyć, okazuje się. A no już wiemy. Nie, czyściutko, super zostawione. Mega miejsce. Mega. Zobaczcie, mega miejsce. I prawdopodobnie i dzisiejszej nocy tutaj przyjdę, bo jest wysprzątane. Izba jest superancka. Stolik. Na zewnątrz temperatura, w sensie termometr. Jest ile? 13 stopni. Może pokażę, ile jest stopni na zewnątrz, bo chatka jest w coś takiego jak termometr wyposażona. Jest tam 11-12 stopni w cieniu. Także jak na tą porę roku jest na kozaku. A wewnątrz? Wewnątrz też 12. Tak to wygląda. Moje kojo było tutaj z lewej. Wejdę jeszcze, żeby pokazać, jak to wygląda, bo być może dzisiaj też ześle mnie tu los. Piękna sprawa. Fajnie, że ludzie o to dbają i jest coś takiego dla zbłąkanego wędrowca.
Wiadomo, że nikt tutaj nie mieszka i nie będzie o to jakoś nie wiadomo jak dbał, ale patrzcie, nawet jak się urwał szczebelek, to jest zrobiony taki, bo tutaj są metalowe. Dobra, i opuszczamy dom Wielkiego Brata. Być może dziś tu będziemy. Pyk, przedsionek jeden. Pyk. I myk. I zamknięte. Powiem tak, troszkę go ponoszę, ale trudno, ale i sobie zjadę tam z 6 km. No taki mamy klimat. Nic nie zrobisz. Ale czasu trochę oszczędzę. To naprawdę leci jak szalony. Czuję tu, że odpoczywam. Jeszcze mam jakąś kanapeczkę, więc będę musiał zaraz przekąsić. Trasa jak to trasa. Niby park krajobrazowy. Więc teoretycznie mogliby to usuwać. To nie jest narodowe, gdzie nie można nic ruszać. No ale też jest zajebiście. Kurde, z tym rowerem to jest masakra. Zobaczcie, wszystko się zmienia. Przed chwilą narzekałem na rower, oj to i tak dalej. A teraz co? Pan i władca. Jadę sobie i nogi nie bolą. Jak to się mówi? Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda, a nad nią szumi gaj. No i to właśnie tak jest jeżdżenie po górach. Raz tak, raz siak. Jeszcze coś chciałem powiedzieć. Pierwszy rower górski chyba dostałem, jak miałem 16 lat. A tak naprawdę kolarstwo górskie dopiero pierwszy raz uprawiam, bo mam rower górski i jeżdżę po górach pierwszy raz w życiu, a już troszkę żyję, tak? Tutaj, jak widzicie, za mną jaskinia niedźwiedzi, żeby zwabić turystów. Miałem wejść, ale zapomniałem portfela, więc wejdę jutro. Niby jaskinia niedźwiedzia, a tutaj widzę Śląsk.
Każdy patrzy, ocenia, jak to fajnie, jak on sobie wyjeżdża i ile to on ma urlopu. Oczywiście jeżdżę tylko w soboty. Z tym urlopem nie jest tak lekko, bo przyjechałem tutaj o godzinie 2 rano. O 5 miałem wstać, nie wstałem, wstałem o 6. Oczywiście cały mokry, wszystko teraz sobie tutaj ładuję, tutaj sobie to suszę. I oczywiście na wschód słońca nie zdążyłem, dzisiaj atakuję jeszcze raz na zachód. Nie wiem, czy zdążę, bo jest o 17, już jest 15:33. Ja nagrywam, chciałbym to uwiecznić. To nie jest takie proste, jak wy to widzicie w telewizji, że ktoś sobie nagrywa i tak dalej z jednym plecakiem i jeszcze wszedł na Kamczatkę, czy jeszcze coś innego. Nie wierzcie w cuda. Chcesz podróżować i amatorsko nagrywać, na pewno nie jesteś w stanie wszystkiego zrobić, ze względu na to, że nie masz szans, żeby tyle baterii mieć, żeby to wszystko uwiecznić i tak dalej. Tak jak widzicie, ja tutaj cały sprzęt doładowywuję i tak pewnie mi nie starczy, ale chciałbym przynajmniej dzisiaj zachód słońca albo jutro wschód słońca, by wam pokazać, bo chcę otworzyć na YouTubie, nie wiem nawet jak to się nazywa, takie filmiki. Zobaczymy, czy będziecie mnie oglądać. Mam nadzieję, że tak. Dobra, drugie podejście na śnieżnik. Trzeba wziąć śpiwór, żarcie, karimatę. Znaczy podejście, podjazd. No i trochę elektroniki. Jak widzicie, z bluzy zrezygnowałem. Postaram się to wszystko na siebie teraz wrzucić i muszę to ciągnąć ze sobą. Ponad 6 km, także to nie jest tak, że to ktoś za mnie zrobi. Tak to wygląda. Oczywiście mogłem czegoś zapomnieć, ale no trudno, zapomniałeś to zapomniałeś. To nie weźmiesz, tak? I tutaj mam dróżkę rowerową i ruszam na śnieżnik. Infrastrukturę rowerową naprawdę Międzygórze robi super. Można sobie pojeździć, fajne dróżki. Polecam. Tylko nie nagrywajcie, żeby się nie spierniczyć, bo jeszcze są takie nie do końca dokończone. O, tak to wygląda. Zajebiście, co? Z atrakcjami. Udało się, będzie zachód słońca. Umordowany, ale jestem. Będzie kiełbasa zaraz robiona. Udało się.
Wiesz? Jedno miejsce z ladą, a drugie tam, gdzie bez lady, nie? No to tam właśnie.
No to grubo.
Jak już zostały resztki miejsc, to nie.
Nie widać, wziąłem koło, że ktoś mi nie dziabnął. Idę do domku. Spać. Powiem wam, że nocą wygląda to zupełnie wszystko inaczej. A najgorsze jest to, że zamoczyłem budka. No ale trudno. No, nic nie widzicie. Ale niebo jest piękne. Nic nie widać. Czarna dupa, ale za jakieś 30 minut powinienem być u celu. Ups. Coś się pali. Czy działa, nie wiem. Wiem tylko, że wylądował dziwnie. Poskładał się trochę. Coś od baterii nie gra. Ale wrak tu po lewo mam. Można? Jak się chce, to wszystko można. Taka sytuacja. Jest dron, to jest bateria, jest kwaśnica, jest niedziela. Jestem zadowolony, że się udało. Teraz wszystko ładuję i wracam do domu. Najlepsze jest to, że idziesz sobie na mały śnieżnik, patrzysz na mapę. Moment. O cholera, już go minąłem. Nawet nie wiesz, że był. Tu nie ma w ogóle ruchu na ten mały śnieżnik. Idziesz sobie na ten mały śnieżnik. Wszystko pięknie. Patrzysz na mapę. O cholera, jest tam ta niebieska kropka. Już minąłem mały śnieżnik. Nawet się nie jorgnąłem, że go minąłem. Także polecam mały śnieżnik. Jak ktoś ma za dużo czasu, zawsze można odwiedzić.
Zgadnijcie, gdzie jestem. Nie ma żadnego oznaczenia, ale jestem centralnie, jak pokazuje mapa i mapa turystyczna. Jestem centralnie na małym śnieżniku, co widać, a schodzę w dół. A tam wchodziłem w górę i małego śnieżnika nie było. Piękna sprawa. Żeby dojść do małego śnieżnika, to trzeba iść jakoś w bok chyba tutaj. I w dół. Nie w górę. W górę tam nic nie ma. Bo byłem. Taki jest ten mały śnieżnik, taki malutki. Nie widać go nawet. Nie no, jaja, żeby nie było. Minąłem już mały śnieżnik, jest tak mały, że go nie widać. I teraz jak schodzę w dół, patrzcie, schodzę sobie w dół. Szybciutko to zrobię, żeby nie było, że coś tam nie gra. GPS-ik. O, prawie już. Prawie dotarłem do małego śnieżnika. Schodzę cały czas w dół. Jak widzicie. O! I tu jest mały śnieżnik. Jestem na nim. Ludzie nawet tutaj wchodzili i go szukali. Gdzieś, czy nie ma go tu. Ale nie ma, nie schował się. Jest tak mały, że go po prostu nie widać. Ale droga na mały śnieżnik. Kręta, fajna. Bach, bach. Cyk, cyk. Cyk. Jest na kozaku. Ra, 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 ra. I nóżki chodzą. Uwaga, szukamy fantów. Najeżdżamy. Dronem jest. Znalazłem. Jeszcze tylko rower. Jedno mam. Jak to mówią, niedaleko pada jabłko od jabłoni. I drugi jest rower. Dobra. To możemy wracać, mam wszystko. Widok petarda, co?
Hamulec na maksa, to jest najgorsze. Maneta wciśnięta, a tyłu nie ma. Mam nadzieję, że będzie wypłaszczenie. Musiałem to zrobić, jak zawsze musi coś być wodnego. Nad wodospadem. Wieśniak. I co? To są właśnie moje skróty. Droga donikąd. Muszę teraz wracać. O Jezus Maria. Zawsze sobie coś wymyślę.
Troszkę prowiantu wziąłem z domu. Wydałem chyba jeszcze ze 4 dyszki, ale jeszcze mi zostało, tak? Nie było rozpusty, nie mam chlebka, ale jest musztarda, zje się bez chlebka. Niedziela jest, więc smacznego. Wracam, jeszcze mam co zjeść. Jabłuszko, bananki. Rewela. Takie wyjazdy to ja lubię.